No to się witamy, zaczynamy i lecimy dalej.
Dokładnie, no drugi odcineczek tego samego tematu, więc lecimy z tematem.
Dobra, w porządku. W tamtym mówiliśmy odcinku, że w Bydgoszczy mieszka się zajebiście, dalej to podtrzymujemy, ja na pewno. On jeździ do Torunia, więc nie wiem, czy będzie podtrzymywał, ale
Ja jestem dwustronny, ale wiadomo. Nie no, sercem zawsze w moim rodzinnym mieście, tak?
tak.
Oczywiście.
Dobrze. Więc teraz kolejne dlaczego w Bydgoszczy zajebiście. A zanim to zrobimy, w sumie podsunął mi pomysł. Ja pozdrowię moich dostawców kawy z Parzymy tutaj. Cudowna kawa, cudowni ludzie. Pozdrawiam. Może kiedyś mnie obejrzycie.
Lokowanie produktu.
Lokowanie produktów, które warto polecać. Dlaczego w Bydgoszczy mieszka się fajnie? Bo mamy tutaj dużo parków, jest dużo zieleni, są lasy. Myślałem też ostatnio nad tym, nawet przed chwilą sobie myślałem, co takiego fajnego jeszcze jest w Bydgoszczy i ja uważam, że slow life, czyli takie spokojne, powolne życie bez pędu.
No, coś w tym jest.
No, myślę, że u nas jednak nadal można sobie spokojnie funkcjonować, nie pędząc, przykładowo, nie wiem, jak w Warszawie czy innych dużych miastach, gdzie tak naprawdę to życie wygląda zupełnie inaczej. Także Bydgoszcz jest bardzo fajny takiego życia spokojnego właśnie, takiego biesiadowania w gronie znajomych.
Można tak powiedzieć. Ogólnie jest dużo miejsc, jeżeli się tak zastanowić, gdzie można serio nawet trochę podjechać, nie? Ale załóżmy Fordon. Fordon ma bardzo duże przestrzenie właśnie takie rekreacyjne, gdzie też dużo eventów się odbywa, zauważyłem.
Całe nabrzeże wyspy zostało fajnie odrestaurowane, ostatnie 2 albo 3 lata to trwało i naprawdę to pięknie wygląda. Nie wiem, czy byłeś.
Nie byłem.
Ja też nie, ale wiem, że jest.
Ale będziemy.
Ale wiem, że jest.
<laughs> Będziemy?
Być może będziemy tam z jakimś kolejnym odcinkiem. Zobaczycie sobie, jak wygląda to nabrzeże.
Kto wie?
Bardzo fajne miejsce. Ja je czasami widuję, jak z Torunia po prostu wracam, bo Jezu, do Torunia też jeżdżę, wydało się. <laughs> Czasami wracając z Torunia, jadąc mostem, po prostu widzę to nabrzeże.
O.
Pamiętam, jak zaczynali ten remont, pięknie zrobione i mam nadzieję, że tak samo będzie wyglądała Brda za no rok, półtora, 2 lata. Miejmy nadzieję, że to nabrzeże też tak będzie zrobione. Także
No lecąc dalej mamy przecież właśnie, tak jak mówiłeś, te wszystkie parki, Wyspę Młyńską, ale na obrzeżach jeszcze mamy tak, no w górę mamy Koronowo, w dół mamy Myślęcinek, dokładnie.
mamy Myślęcinek, Zalew Koronowski, w drugą stronę mamy Puszczę Bydgoską, Chmielniki, Piecki, piękne jezioro. Kawałek dalej mamy Wąsosz, jezioro o bardzo wysokiej czystości wody, rewelacja. Mamy gdzie się kąpać, mamy gdzie się kąpać, zobaczcie, nawet jak zabraknie nam wody w kranach, mamy gdzie się kąpać, także nie będzie źle.
Z drugiej strony mamy w sumie też blisko do Borów Tucholskich, jak się przekonaliśmy ostatnio na naszej działce, na którą jechaliśmy nagrywać w sumie.
Poniedziałka.
Znaczy tak, ośrodek, dokładnie.
Ośrodek wypoczynkowy. Piękny ośrodek wypoczynkowy, jakbyście szukali, wpadajcie do nas na stronę, będziecie go tam mogli sobie obejrzeć. Izabela posiada w swojej ofercie, także
Dokładnie, a jak już lokujemy tyle produktów, to w poprzednim odcinku mówiliśmy o przemysłówce, o tym, że mamy dosłownie miasto przemysłowe, no i Maciej ma w sumie taką fajną halę, jakby ktoś...
tak. Piękna hala, zapraszamy. To hala przemysłowa.
Dokładnie.
Tak w zasadzie dwie hale z dużą częścią socjalną, z pomieszczeniami pomieszczeniami. No gdzie przesiadują ludzie przeważnie?
Dobra, nie mamy tyle czasu, żeby lokować tyle <laughs> rzeczy naraz.
<laughs> Dobra. Idziemy dalej. Co jeszcze z tą Bydgoszczą naszą kochaną tak naprawdę? Co tu jeszcze mamy fajnego? Co mamy fajnego? Na pewno coś mamy.
<laughs> Co mamy fajnego? Kurde. Mimo wszystko miasto historyczne.
To na pewno.
Mamy dużo obiektów, które można zwiedzić.
Co mamy jeszcze? Mamy Muzeum Wojsk Lądowych na Osiedlu Leśnym. Ale co najważniejsze, mamy Zachem. Mamy Zachem.
Mamy Zachem.
Mamy tereny po wojskowych niemieckich fabrykach broni i amunicji. Także też bardzo ciekawe miejsce do zwiedzania, do różnego rodzaju wypadów w gronie znajomych. Co mamy jeszcze?
Co my możemy mieć? <laughs>
Jeśli chodzi o miasto, sportowo było fajnie, bo przez dłuższy czas mieliśmy naprawdę fajnie, bardzo dużo różnego rodzaju wydarzeń. Tak, ale wracając do sportów w Bydgoszczy, no inaczej, mamy bardzo fajne hale sportowe, tak? Bo mamy Łuczniczkę, obok
Tak. Torbyt.
mamy Torbyt, mamy mniejszą halę obok Łuczniczki, także naprawdę gdzie odbywać się tego różnego rodzaju zawody mają. Mamy stadion Zawiszy, bardzo nowoczesny stadion, z bardzo nowoczesną płytą boiska, z nowoczesną bieżnią, rewelacyjny obiekt. No niestety, ale no, nie służą w tej chwili powiedzmy jakimś tam pierwszoligowym drużynom, bo ich nie mamy, tak? No nie mamy. Zapraszamy, jak ktoś ma pierwszoligową drużynę i chce gdzieś się z nią przenieść, to mamy piękne miejsce, możemy Wam załatwić stadion, będziecie mieli po prostu gdzie ich trenować. Także tak to jest ze sportem. Mamy muzykę, mamy operę, słuchajcie, mamy piękną operę, budujemy trzeci krąg, żebyście mogli do nas przyjeżdżać i oglądać piękne przedstawienia, także
To jest najważniejsze. Tak, poza tym też historycznie dowiedziałem się jakiś czas temu, że Bydgoszcz to była tak naprawdę i powinno być dalej miastem muzyki.
powinna.
Jakby tak.
Bydgoszcz to jest chyba, Bydgoszcz jest kobietą jednak, wiesz? Bydgoszcz jest kobietą, Bydgoszcz jest miastem muzyki.
Założyli Byd i Gost, ale jest kobietą.
Tak, myślę, że jest miastem muzyki, bo jednak mamy filharmonię, mamy, tak? Zjeżdża do nas masa ludzi z zagranicy. Wczoraj? Wczoraj. Wczoraj byliśmy oglądać kamienicę do sprzedaży, w której mieszka pani z Japonii, która uczy się u nas gry na fortepianie i za nas zagrała. Ciarki miałem, słuchajcie, miałem ciarki jak zagrała, naprawdę rewelacja. Mamy blechacza. Nasz blechacza.
Co mamy?
Nie wiesz, kim jest blechacz.
Blechacza. Nie mam pojęcia, kim jest blechacz.
I to jest właśnie ignorancja, nie? To <laughs> proszę, i tego nie wytniemy, to jest ignorant. Nie wie, kim jest blechacz.
Ho, ho, ho.
Blechacz jest człowiekiem, który wygrał konkurs chopinowski. Tu naszym bydgoskim.
Przyznaję się, nie wiedziałem.
To spowodowało właśnie tak naprawdę duży napływ Japończyków do Bydgoszczy, którzy zaczęli u nas się uczyć gry na fortepianie, tak?
No.
Bo Właśnie w tym kierunku to poszło.
No proszę.
Tak, także mamy Blechacza. Fajnie, fajnie mamy. Mamy fajne miasto. Mamy miasto, które znajduje się w centralnej części Polski, o czym już mówiliśmy, tak? Co też powoduje, że nie wiem, jeśli chcę jechać nad morze, uwierzcie mi, godzina 40 tam jesteście, jak ja jadę godzina 20, nie? Ale nie jeździcie jak ja, czyli w godzinę 40 spokojnie dojeżdżamy nad morze. Tak samo 2, 2,5 godziny jesteśmy w Warszawie, Poznań, godzina 15, godzina 20. Mamy wszędzie blisko, dlatego jesteśmy blisko. Blisko nieruchomości tak naprawdę.
I blisko Was.
I blisko Was, i blisko Waszych potrzeb, także to my.
Dokładnie. Stąd nazwa.
Tak, stąd wzięła się nazwa, tak? I nazwa i tak naprawdę motyw przewodni, blisko Ciebie, blisko Twoich potrzeb, blisko nieruchomości, to my.
Dokładnie. Tak, trzymajmy się tego.
Tak. Oczywiście dodajemy, że część grupy Home Estate, bo potem będą na nas krzyczeć. Będziemy się musieli posypywać popiołem, czy tam solą, czy czymś.
Dokładnie. Jest to jakaś. Ale to jest też nasza karta przetargowa mimo wszystko. Mamy dostęp, duży dostęp w sumie do innych biur, pośredników, ofert, także to jest super.
Tak, tak, to są nasze atuty. To są nasze atuty. No i Czarek siedzący tam za drzwiami i kilka innych osób z Lend i kredyty, to też jest nasza karta przetargowa, bo dzięki nim szybko Was obsługujemy.
Dokładnie tak. Fasola ma bardzo dużo składników, białka.
Ja uwielbiam fasolę i błonnika. Ja lubię bardzo fasolę akurat, włączam dalej. Kręcimy dalej.
Wracając do tematu, dlaczego Bydgoszcz jest piękna i cudowna do zamieszkania, bo my tu jesteśmy.
Bo my tu jesteśmy.
Koniec tematu.
Popatrzcie. My jesteśmy jak Bydgoszcz, nie? Czyli piękni, cudowni, czasami romantyczni, przedsiębiorczy.
Ho. Ale nie razem, żeby nie było.
Nie. I niedostępni też, zajęci.
No, dokładnie.
Wiadomo, wszystko co dobre kiedyś się kończy. Dostępność do nas się skończyła. Mamy zoo. Nawet mamy tygrysy w tym zoo. Nie, też nie wiesz. Kurwa, zobaczcie, znowu go zaskoczyłem, nie?
Wiem. Ja wiem, że mamy zoo.
No, nie wiedziałeś, że mamy tygrysy.
Wiedziałem, ale ja nie jestem za zoo.
Zapomniałem.
<laughs> I tutaj...
<laughs> Znaczy ja też nie. Nie, nie, to nie chodzi o to, że ja mówię, że mamy zoo i jest zajebiście, tylko ogólnie mówię, że je mamy, bo je mamy, tak? Ja też jestem za tym, żeby zwierzątka sobie mogły biegać, to nawet te tygrysy niech sobie tutaj latają, nie? Po tym mieście. Spoko. Nikomu, mam nadzieję, nic by się nie stało.
Dobra, co jak co. Mamy właśnie piękne, piękne zwierzęta tutaj. Flora, fauna, przecież jakieś, nie wiem, pół roku temu miłosie chodziły pod blokiem na przykład na glinkach, także super.
Tak, to też prawda. Na Osowej Górze dziki też wychodzą z lasu.
Dokładnie. Wszędzie dla każdego coś dobrego się znajdzie.
A więc tak, to takie szybkie może zrobimy już podsumowanie na dzisiaj, żebyśmy mieli to wszystko ładnie, fajnie ubrane. Rozwijamy się przemysłowo cały czas. Naprawdę powstają u nas kolejne magazyny, duże obszary są adoptowane tak naprawdę pod części przemysłowe, typu właśnie park przemysłowy w drugiej stronie, z drugą stronie Bydgoszczy znowuż mamy choćby nawet w Przyłękach Panattoni, o ile się nie mylę, wybudowało sobie ogromną halę, także fajnie to się dzieje, to jest pierwszy powiedzmy atut. Drugi atut slow life, czyli małe, fajne, kompaktowe miasto, przez które idzie dosyć sprawnie się można przemieszczać. Mamy korki jak wszyscy, ale na pewno mniejsze niż duże miasta. Masa zieleni. Ja Wam powiem tak, tą szybką jeszcze historię. Zdarza mi się jeździć do Warszawy, wcale mnie to nie cieszy, ja tam się czuję przytłoczony, po prostu przytłoczony, a już w ogóle jak jedzie człowiek zimą i widzi ten wiszący smog, tą szarość, to jest po prostu tragedia. I gdy po 2 dniach wracam do Bydgoszczy, to już dojeżdżając do nas, jadąc przez te wszystkie lasy, po prostu czuję się jak w niebie, tak? Także miasto cudowne do życia. No, wiadomo, że w Bieszczadach jest lepiej, nie? No ale no, jesteśmy w Bydgoszczy i na razie przy tym zostańmy. Także mamy zieleń, mamy tak naprawdę dwie rzeki, bo Brdę płynącą przez sam środek Bydgoszczy, przez samo centrum, ale mamy również Wisłę zahaczającą o Fordon, także dwie fajne rzeki. No, bardzo duże możliwości korzystania z nich, są kajaki, są łodzie wożące po tej rzece, także naprawdę fajnie można to wykorzystać. Mamy operę, mamy filharmonię, mamy dwa uniwersytety już w tej chwili?
Więcej.
Więcej niż dwa. Nie wiem, nie uczymy się, jesteśmy trochę nieukami w tych czasach, także już.
Nie no. Najważniejsze no w sumie co?
Ale je mamy, tak żebyście wiedzieli, że je mamy.
UKW Politechnika Bydgoska ostatnio rozwinęło się z UTP i Akademia Muzyczna, dokładnie.
O, tak. No i Akademia Muzyczna, bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz. Także mamy fajną komunikację miejską, bo nie oszukujmy się, wszędzie można dojechać i nie trzeba się męczyć.
Dokładnie.
No, na przedmieścia również.
Ograniczoną turystykę plus.
Ograniczoną turystykę plus. Ja to uważam za duży plus, tak?
Dokładnie. Rozwijamy się, jest ta turystyka, ale nie na tyle, żeby nam przeszkadzała w codziennym życiu.
Dokładnie tak, bo jesteśmy miastem lekko turystycznym, bo tak jak mówiliśmy, mamy fajne różne atrakcje, które można zwiedzić, ale nie jesteśmy miastem docelowym, do którego, nie wiem, wsiądzie sobie Steven w Ameryce i leci do Bydgoszczu, bo tutaj naprawdę jest coś cudownego, co on musi zobaczyć.
Tak.
Nie ma tego, więc uważam, że to jest bardzo fajne. Niech sobie do Torunia jeżdżą, niech tam łażą i niech tam wkurzają ludzi, tak? Po co mają nas tutaj wkurzać, no? Poza tym, no, kto by chciał Niemca, nie? U siebie w mieście na przykład. No to co? Życzymy miłego weekendu.
Dokładnie tak. Jakbyście jeszcze potrzebowali więcej informacji, to zapraszamy do poprzedniego odcinka, jeżeli ktoś nie widział. Zostawcie też subskrypcję, dzwoneczek, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, żebyście byli na bieżąco po prostu.
Znaczy, ja tylko dodam, ja bym wolał, żebyście zaczęli nas komentować tam.
To też, jak najbardziej.
Komentujcie, bo naprawdę ja czuję, że ten temat tego miasta możemy jeszcze bardziej pociągnąć, ale z wami. Fajnie by było z wami.
Dokładnie.
Być może, nie wiem, chcielibyście, żebyśmy wyszli na ulicę, porozmawiali z ludźmi, jak się im tutaj żyje. Będziemy omijali tych ze skwaszonymi minami, oni nie są z Bydgoszczy, także się o to nie martwcie, że ktoś coś negatywnie powie. Fajne miasto, fajnie się tutaj żyje, fajni ludzie. Dlaczego fajni ludzie? Bo nie wybrali PiSu. Miłego dnia. <laughs> Zobaczcie tą minę.
Kończymy tak?
<laughs>
Tak. Cześć! <laughs>